jedenastego luty. Kurczę, no szedłem taką ścieżką. <clears throat> Nie wiem czemu ciągło mnie <clears throat> cały tydzień do terenu. Patrzę. Aż jak szedłem, bo przechodziłem przez tą brzózkę, aż się wystraszyłem. Patrzę tam. Komplet leży. Jo pierdziele, zeszłoroczny. Ole piękne. Chło, petarda. Idziemy po tego. Ale mnie tu wyciągło w ten teren dzisiaj. Ale pięknie. Ja pierdzielę. Ole gnaty. Ale gnaty. Piękny komplecik, kurde. O, zeszłoroczny, ale pięknie zachowany jak świeżaki. O, ale bajka. O, piękny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czternastak.